Powiem Wam trochę o ziołach, jeśli chodzi o takie zasady bezpieczeństwa, bo bardzo często się mówi, że zioła są mocno podrażniające i mogą po prostu zrobić krzywdę osobie, która ma wrażliwą skórę. I absolutnie się z tym zgadzam. Oczywiście, że zioła mają potencjał podrażniający, tak zresztą jak każdy inny składnik. Czy mówię tutaj w kontekście na przykład składników kosmetyków. Większość tych składników też ma potencjał podrażniający, taki czy inny. Teraz jak mówię o ziołach, to wyrzućmy z tego równania hennę, bo henna naprawdę bardzo rzadko podrażnia. I też kilka innych takich ajurwedyjskich ziółek, typu na przykład nim, też bardzo, bardzo rzadko podrażnia. Ale jeśli mówimy tutaj o takich ziołach bardziej powiedzmy polskich, to oczywiście zioła mogą podrażniać i jeszcze na dodatek są reakcje krzyżowe. To znaczy, że na przykład jeśli mamy alergię na coś do jedzenia, to to może jakby skrzyżować się z alergią na któryś tam składnik ziołowy. No i tak, i dostaniemy wtedy podrażnienie. Tylko teraz próbując odpowiedzieć na pytanie, czy uważam, że robienie samemu kosmetyków, czy jakichś takich właśnie specyfików do leczenia skalpu jest bezpieczniejsze niż używanie kosmetyków. Na to pytanie mogę odpowiedzieć tylko tak, że po prostu i tak, i nie. To zależy od osoby. Bo jeśli mamy zamiłowanie do szperania samemu, to zioła będą bezpieczniejsze. Jeśli mamy skłonności do podrażnień, to w momencie, kiedy na przykład dobieramy sobie konkretne zioła po kolei, jedno po drugim, sprawdzamy, jakie mamy reakcje na nie, to jakby dowiadujemy się po kolei, można je rozdzielić, te składniki, czyli na przykład można użyć tylko jednego zioła i zobaczyć, jaką mamy reakcję, czy można tylko jednym ziołem zrobić próbę alergiczną i wtedy mamy pewność, że jakby nas nie uczuli. A jeśli chodzi o kosmetyki, no to niestety nie ma takiej możliwości, to znaczy możemy zrobić kosmetykiem próbę alergiczną i wtedy się dowiemy, czy ten kosmetyk nas drażni, czy nie. Ale nigdy nie dowiemy się, który składnik tego kosmetyku nas drażni, więc no, jeśli chodzi o takie, wiecie, szukanie głębiej, to myślę, że używanie składników oddzielnie dużo więcej uczy niż używanie kosmetyków, bo wiadomo, w tych kosmetykach jest strasznie dużo tych różnych substancji i autentycznie bardzo ciężko jest dociec, co tak naprawdę w nich robi nam krzywdę. Ale oczywiście zioła zrobią totalną masakrę, jeśli weźmiemy, no, pakujemy wszystkiego pod sam nos, w ogóle nie zrobimy żadnego researchu na temat konkretnych składników, które wrzucamy do tego naszego specyfiku. Potem to nałożymy, no i wtedy oczywiście można się spodziewać autentycznie wszystkiego.
Tak jak mówiłam w kontekście PPD, tutaj ten efekt wiadra, czyli przypełnienia naszej osobistej tolerancji na jakąś tam substancję albo serię różnych substancji, które ciało uważa za podobne, oczywiście może się skończyć podrażnieniem i alergią. I tak samo jak z PPD, za każdym razem może to być inaczej, to znaczy możemy na przykład używać jakiegoś zioła przez jakiś czas i potem nagle z powodu, nie wiem, pyłków, czy pylenia, czy pogody nagle okaże się, że na nie reagujemy. Więc trzeba po prostu robić to ostrożnie i z głową i nigdy przenigdy nie udawać, że coś nas nie boli, że coś nas nie piecze, że coś tam nas nie ciągnie, bo na te symptomy trzeba po prostu reagować szybko i od razu. I nie kierować się tym, że tam kogoś nie podrażniło, bo nigdy nie wiadomo. Z mojej perspektywy mi jest dużo, dużo łatwiej samemu łączyć składniki. Robię to też od bardzo, bardzo dawna już, więc jakby przeszłam bardzo długą drogę, żeby zrozumieć, co, jak działa i kiedy i w jakiej ilości, bo te rzeczy też są ważne. Ale to zależy, myślę, wydaje od indywidualnego charakteru, bo jeśli nie mamy takiego zamiłowania do, wiecie, takiego samoeksperymentowania, to może lepiej po prostu tego nie robić i zdać się na jakieś takie właśnie kosmetyki, które były, wiecie, dermatologicznie przebadane. Ale oczywiście też uważam, że takimi kosmetykami trzeba robić próby alergiczne, zanim się je nałoży na skórę szczególnie podrażnioną. Chodzi o potencjał podrażniający, to zauważyłam u siebie, że na przykład zioła, które rosną w naszej strefie klimatycznej, takie zwyczajne typu brzoza, nie wiem, bylica, akacja, te rzeczy drażnią mnie bardziej niż na przykład zioła ściągnięte z drugiej strony świata. I podejrzewam, że to wynika z tego, że jak jesteśmy alergikami i jakby reagujemy na te alergeny, które mamy tutaj w powietrzu, to te zioła z innego krańca świata mają inne alergeny, więc po prostu mogą nas mniej drażnić albo wcale nie drażnić, więc warto też wziąć to pod uwagę. Oczywiście to jest tylko moja subiektywna opinia na ten temat, nie mam tutaj jak wam tego udowodnić. Tak wygląda to w moim przypadku. No tutaj tylko bym wyrzuciła indygo i katam, bo oba mają jakieś powinowactwo do pleśni i podejrzewam, że pleśń jest w każdym rejonie świata podobna, więc niestety.